Słyszymy o planach PiS o przejęciu władzy w samorządach, w sejmikach wojewódzkich. Dzisiaj też usłyszeliśmy określenie z mównicy, iż samorządy to sitwa. Jak pan ocenia takie stwierdzenia i takie zapowiedzi?
Każda władza, która jest niezależna od Jarosława Kaczyńskiego, będzie przeszkadzało Prawu i Sprawiedliwości. PiS chce władzy totalnej, władzy absolutnej, z rządzonym z tylnego siedzenia przez Jarosława Kaczyńskiego premierem. Stąd po Trybunale Konstytucyjnym, po nowych pomysłach na polskie sądownictwo pojawia się taki pomysł skoku na samorząd. Bardzo niebezpieczny pomysł, bardzo zły pomysł, no ale od dłuższego czasu wiemy, że PiSowi w demokracji, takiej klasycznej demokracji, jest bardzo, bardzo niewygodnie. Jarosław Kaczyński takiego systemu po prostu nie uznaje. Myślę, że samorządy mogą realnie się obawiać, bo dzisiejsze zapowiedzi to jest, to jest jedna, jeden wymiar, ale te kontrole, kontrole, które mają taki charakter nękania samorządowców, pokazywania, że w samorządach dzieją się rzeczy mm, niedobre, to ma służyć tak naprawdę tylko jednemu: zniesieniu reformy samorządowej w takim praktycznym wymiarze i podporządkowaniu samorządów, głównie wojewódzkich, bo te dystrybuują gigantycznymi środkami europejskimi, władzy i kaprysom jednego człowieka.
Myśli pan, że możliwe jest, aby działacze P S L u przeszli na stronę albo zostali przeciągnięci na stronę Prawa i Sprawiedliwości, tak aby no, w sposób właściwie czysty i klarowny tą władzę w sejmikach wojewódzkich przejął prawo, przejęło Prawo i Sprawiedliwość?
Nie wiem, czy jest to możliwe, nie chcę tego oceniać, mam nadzieję, mam nadzieję, że nie. Aczkolwiek jeżeli, jeżeli pan pyta o to, czy Prawo i Sprawiedliwość zdolne jest do tego, aby sięgać po różnego rodzaju transfery polityczne wspierane różnego rodzaju majątkiem Skarbu Państwa, no to tak, jest, jest zdolne. Ja przypomnę słynne taśmy pani poseł Beger. Minęło wprawdzie dziesięć lat, ale myślę, że mentalność w PiSie się nie zmieniła, a chęć władzy jest jeszcze większa niż te dziesięć lat temu.